Szanowni Państwo, kolejne marzenie zamarskich społeczników spełniło się. Dzisiaj otwieramy scenę, jak widać za mną. Bawi się publiczność, mieszkańcy, okoliczni goście. Otwieramy scenę, kolejne marzenie zamarskich społeczników. To dzięki nim ta impreza jest. Spełniło się marzenie, daliśmy radę, wybudowaliśmy park, kolejne sto dni prac. Bardzo z całego serca dziękuję wszystkim za to, że jesteście co roku, za to, że nas wspieracie, za to, że możemy liczyć na to wsparcie. Jestem niezmiernie wzruszony za to, że kolejny raz się udało. Bez was tego miejsca by nie było. Życzę szalonej zabawy i dziękuję, że jesteście.
Szanowni Państwo, na naszych oczach rodzi się tutaj niebywała historia w Zamarskach.
Ale najwięcej zostawiam przedstawicielowi zamarskich społeczników. Panie Sebastianie, ja z całego serca dziękuję wam za tą pracę. Proszę.